Cześć, witam was <laughs> Cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Z tej strony Zool. Znaczy teraz Jaskier, kiedyś Zool. Boże, teraz będę się tak mylił przez wszystkie odcinki. Ej, ale gdzie są moje kochane napisy, co? Dźwięk, pełne napisy, dobra.
I'm sorry, I don't know why that went off.
Jest.
Anyway, just an interesting science fact.
Świetna. Co to? Co to? <gasps> To kostka towarzysz. O Boże.
Did I accidentally fizzle that before you could complete the I'm sorry.
O. Moja kosteczka.
Go ahead and grab another one.
Zniszczyła się. Nienawidzę się. Chwila, włączyłem start na stoperze? No nie włączyłem oczywiście. Już mi jej nie zabierzesz.
Oh, no. I fizzled that one.
Ale z niej menda.
Oh well, we have warehouses full of the things.
GLaDOS, nienawidzę cię.
Absolutely worthless. I'm happy to get rid of them.
Nie zabierzesz mi już jej, nie? Aha, okej. Moje, moje, moje! Mam cię. Tak? Jej! Co teraz? Gdzie ty się musisz dostać? Aha. No dobra. Czyli zróbmy to tak. Tu i tu. Daj mi to, daj mi to. I muszę doskoczyć tam, dobra. Kminie. Tu. Tu. Tu i tak. Ui! Dobra, mistrz. Starczyło trochę pomyśleć. O, tak jak teraz nie pomyślałem. Zły portal. A, portal właśnie. Zapomniałbym.
Every test chamber is equipped with an emancipation grill at its exit, so that test subjects cannot smuggle tech objects out of the test area.
Właśnie. O, przestań mówić. A właśnie, no nie mogłem wziąć kostki, dobra.
This one is broken. Don't take anything with you.
Ta jest zepsuta. Serio? Mogę wziąć ze sobą kostkę? To milusie. Kurczę. Ko jak? Chodź ze mną, proszę. Chodź. Nie zostawię cię tutaj. <laughs> Wymyślę coś. Potrzebuję tej kosteczki kochanej. No chodź. Mam cię! Ciekawe, czy to wyjdzie. Przestań się ze mną bawić. Dobra.
Oh shit. <laughs> Jeszcze raz. Jednak nie. Dobra, strata czasu, przyznaję. Dobra, szybko to zrobię. Ui. Dobra. GLaDOS jest chamska. Akurat nie mogę wziąć ze sobą kosteczki. To jest smutne, ponieważ bardzo jej potrzebuję, ponieważ czuję do niej silne parcie na nią. Czy coś. Next! <coughs> Przepraszam. <coughs> Lecimy dalej, GLaDOS, powiedz coś ciekawego.
This next test involves emancipation grid. Remember, I told you about them in the last test area, but did not verify.
Tak, pamiętam. Aha, nie mogę przez nie strzelać. No tak. To normalne. Wow. <gasps> Kamera!
Oh no, the turbines again. I have to go. Wait, this next test does require some explanation. Let me give you the fast version.
Wersja przyspieszona. A, tak przyspieszona.
If you have any questions, just remember what I said in slow motion. Test on your own recognizance.
GLaDOS jest okrutna.
I'll be right back.
Dobra, powiedzmy, że chcę zrobić tak. I tak. O! A, w dobre miejsce strzeliłem. Nawet nie wiedziałem, że tak trzeba. Okej. Trochę w dziwny sposób to działa. Zaraz. Aha, dobra. Ty. A, no tak. Dajcie skrzynkę. Aha. A, już czaję. Dobra, dobra, mój błąd. Już rozumiem. To takie łatwe. What the fuck? No, w ten sposób. Tak. Mistrz. <laughs> Ha, ha, debil. Jedziemy dalej. Ciekawe, czy będą jakieś trudniejsze testy, czy to jest po prostu... I ciekawe, jak długi jest ten portal. Właśnie, wracając, żeby GLaDOS teraz nie zaczęła gadać. Dziękuję za tło. Zawsze zapominam niku, jak się go czyta i nie chcę wtopić, więc tutaj się wyświetli... Tło, tfu, tło! Tło też robił, <laughs> ale intro. Dziękuję za intro. <clears throat> Chcę tu być. Chcę tu być. O, zdenerwowałeś się.
To chyba tutaj nie idzie GLaDOs. GLaDOs. To chyba nie do tego. Dziękuję za intro. Tak właśnie o to mi chodziło. <clears throat> Każdy może robić intro, jeśli chce. Im więcej intr, tym lepiej. A! Wheatley!
Well, I'm back.
A!
The aerial faith plate in here is sending a distress signal.
Wheatley!
You broke it, didn't you?
Nie!
There. Try it now.
Wheatley! Wheatley! A!
This plate was not recalibrated to someone of your generous weight.
Coś stało, że tak sobie myślę, że już po mnie chyba. Mów do mnie, Wheatley!
I'll add a few zeros to the maximum weight. You look great, by the way. Very healthy. Try
Ej, ona się śmieje, że jestem gruba. Wheatley, Wheatley!
You seem to have exceeded its load-bearing capacity.
<gasps> I wtedy ten ptak. No.
Well done. I'll just lower the ceiling.
Nie! Nie, bo tam jest Wheatley. Nie! Dobra, może najpierw strzelę tu portalem. I strzelę portalem też gdzieś. Na przykład gdzieś tam? Au. Jej! Jej! Fascynujące! Właśnie sobie wyobrażam, jak taką płaską mordą odbijam się od sufitu. Jep. Uuu! Uuu! Trafiłem! O. Aha. Otworzyć. No tak. Tu. I... A co to ma być? Aha. Czyli muszę... A, już wiem! To wskakuje tu, a to wskakuje tu. What the fuck? Coś zrobiłem? Nie wydaje mi się. I znów ta świetna skocznia. Oj. Jej. No, ale tu chyba powinna wypaść... Rozumiem. Au. Co ja robię? Boże, jaki tutaj jest portal? Ten to trzeba tym strzelać. Yeah, co za skill. <clears throat> Teraz. Teraz tu pomarańczowy, a tutaj niebieski jest dobrze. <clears throat> Leć! Awesome. To był banał.
Hopla, hopla. Hej. Hopla. Awesome! Co teraz? A, no tak. Co ja teraz muszę zrobić? Jak się tam dostać? Przecież jak ja to teraz zrobię tak, to mi... <gasps> Hardkorowo trudne. Chwila. Chwila, moment. Jeśli to jest tu, a to jest tu, to wydaje mi się, że ten laser... What the fuck? To trudniejsze niż myślałem. A, no tak. What? Ała, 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 stój, easy. A, już wiem. Nie mam pojęcia. Chwila, stąd. No ale to muszę wyskoczyć. Może potrzebuję dwóch takich tych. Dobra, wszystko się sprawdzi. Chwila. Nie. What? Dobra, teraz wiem, że tylko jedną kostkę możemy mieć. Uuu, będzie hardo. No wstrzel się. <coughs> Pewnie ta zagadka jest banalna i w ogóle stąd przyszedłem, tak? <coughs> Wybaczcie chorobę. No, fajna chrypka mnie zaczyna łapać. Awesome. A może jakbym strzelił się tu? Nie. A może jakoś tak? O Boże. <coughs> To musi być tu. Jestem tego pewien, tylko teraz pytanie jest takie, jak się mam akurat dostać tam. Powinienem wyskoczyć, to rozumiem, ale... A to... O kurczę, to się strasznie szybko zamyka. Pomocy! Jestem dysmózgiem. To jest dla mnie za trudne takie rzeczy. Coś z tym? U. What the No tak musi być, ale <laughs> ja chcę się dostać na górę. Ach, potrzebuję skupienia. Coś ominąłem. Najwyżej się tutaj przytnie materiał. Ach. O co tu chodzi? Oh shit. To już wiemy. Ła. Chyba wiem. Nie, gówno wiem. Jezu, jaki jestem tępy! Boże, widzisz i nie grzmisz. Ja nie mogę.
Look at you, sailing through the air majestically, like an eagle, piloting a bird.
Co za cymbał. Jezu. Co za debil. Boże. Czemu pozwoliłeś moim rodzicom mnie spłodzić? Cymbał. Cymbał. Genialny Jaskier znów uderza. Yeah. Co za idiota. <sighs> Jestem załamany swoim poziomem inteligencji.
Enjoy this next test. I'm going to go to the surface.
<clears throat>
It's a beautiful day out. Yesterday I saw a deer.
Wow, to jest fajnie, że widziałaś jelenia.
If you solve this next test, maybe I'll let you ride an elevator all the way up to the breadline.
<laughs> GLaDOS jest okropna.
And I'll tell you about the time I saw a deer again.
O, znowu gdzieś lecę. Znów będę inteligentny tak bardzo. O! Muszę się tam dostać. Au. O! Można to obejść. No dobra. Powinniśmy to opuścić, tak mi się lekko zdaje. Potrzebuję... Aha. Au. Au. Dobra. Czaję, czaję. Easy. O, GLaDOS tam naprawia. Dobra. Czyli... Oj, przestałem rozumieć, o co mi chodziło. Dobra, czyli musimy zrobić tak. To chyba musimy przerwać ten laser, żeby on nam opuścił to. Tylko żeby przerwać ten laser...
Ui. Co ja robię? W tę stronę. <laughs> What? Chwila. Porozglądajmy się tutaj chwilę. Oj, portal ze mną to będzie bardzo, bardzo trudna. Trudna... A, już wiem chyba. Nie wiem. Kłamałem. <laughs> Tu gdzieś możemy się dostać w jakieś fajne, ciekawe miejsce. Może tam? Nie? Szkoda. Będzie musiało być tak, tu lecimy, odbijamy się chyba od tamtego, od tego tam. A może jakbyśmy to zrobili w ten sposób? Uwaga, easy. O, shit, nie chciałem, żebyś ty mnie na to wrzucał. Dobra. A nawet nie zerknąłem co... Aha. Cóż. Jednak jestem geniuszem. O, zagubionym geniuszem. Ale coś za słabo się wybijam, tak mi się zdaje lekko. No tak. Bardzo zagubionym geniuszem. Gdzie ja jestem? O! Cześć, kosteczko. Oboje wiemy, jak bardzo mnie potrzebujesz. Chodź tu, kosteczko, lecisz razem ze mną. I przerywamy wiązkę. Jej! Teraz mogę lecieć. Nie wiadomo gdzie. Jej! Jej! Awesome. A teraz muszę zrobić co? Co mi to robi? Awesome. Ha, ha, ha! Grab. Pardon. Ciebie chyba już będę mógł zabrać, tak? Ach. Dobra. Skok. Skok. Który portal mam użyty, żebym nie zrypał? <laughs> Nie ten. Jej. Czad. Co teraz?
Dobry bit. Dobra. Idziemy. A! Chwila. A to będzie dziwne. Teścik. Oj. Hopla. I co będzie, jak teraz się wyrzucę z tej katapulty? Bam. What the f... <gasps> Chat! Awesome! To było świetne.
Well, you passed the test.
Przepraszam, nie widziałem.
I didn't see the deer today. I did see some humans.
Ojej, widziała ludzi, ale nie widziała jelenia.
But with you here, I've got more test subjects than I'll ever need.
Smutne. Ach. Dobra, będziemy tutaj kończyć nasz odcinek. Dzięki za oglądanie. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Wiem, miałem chwilę słabości, <coughs> ale rozwiązałem tę zagadkę. Możecie być poirytowani i w ogóle. Cóż, jestem geniuszem. <laughs> Dobra, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć. Czy to bażant? Tak, to bażant. Przytul. Przytul mnie, bażancie. O mój kochany bażancie. Jesteś taki fajny. I ważysz tylko 2 kilo.